Kurwią.
Tak. Nie wiem, czy to grają.
Nie myśl, tylko graj. Paulo Coelho, Pan Tadeusz, Jerzy Engel i teraz Sebastian Mickiewicz. Nie myśl, tylko graj. Tak, to jest Sebastian.
O, smoka dawajcie.
Patrzcie, co się dzieje.
Fidle, Fidl, idę do was, idę, idę, idę.
Patrz, ale spiął, ale spiął do filmu. Widzicie? To jest ta dieta właśnie, którą on przepisuje ludziom. I powiedzcie, jak mu tu nie zaufać.
Jestem. Uwaga, Fidl.
Jest. To jest on. Patrzcie, patrzcie jaka akcja. Patrzcie jaka akcja, a niech mu tylko uciekną. Pięknie. Sebastian, powiesz coś do kamery, jak się czujesz? Sebek. Powiesz coś, jak się czujesz? O. Widzicie, jak jest skupiony, tak samo jest zawsze skupiony na siłowni. Jak robi te łapska wielkie.
Dawajcie mida. Albo smoka, nie, smoka.
Słyszycie?
Smoka, smoka, smoka.
No, patrzcie na te barki. Nie dotknę go, bo kurwa się boję trochę. On podczas grania jest jak Hulk, wiecie? Jest jak Hulk. Hulk niszczyć, Hulk miażdżyć. Także
Dobra, zaraz pójdę.